A jednak przełamałeś się.
No, jakoś tak, no.
To dobrze, bo to przecież nie obrażajmy się na coś, co jest oczywiste.
No wiadomo, wiadomo.
No, miło to słyszeć.
I ruszamy w te nasze krakowskie korki.
Proponuję, żebyśmy pojechali w prawo.
W prawo, dobrze. No, musimy się zatrzymać.
Nie wiemy, czy trzeba się zatrzymać.
O.
Jaka decyzja?
Ja się wolę za...
Ale wiesz co, jedynkę daj. W ten sposób zatrzymałeś się na przejściu, więc to jest błąd. Jeszcze raz tam popatrz. No widzisz, co się dzieje? Widzisz, co się dzieje?
No myślałem, że zdążę.
Jednokrotne spojrzenie to jest nic innego jak próba dokonania jakiegoś samobuja. Ruszamy. Mocno, mocno, mocno w prawo. Jakoś mnóstwo radiowozów się poniewiera.
No
Co to dzisiaj za święta? No.
jak to co? No największe wydarzenie w Krakowie, jakie jest w roku, prawda? Derby dzisiaj mamy. Się ze znajomymi spotkam na stadionie już.
Mhm. Sektor rodzinny? Czy jakieś inne miejsce?
Ale nie, raczej ten po przeciwnej stronie. Chodzę z założenia, że lepiej iść i aktywnie spędzić ten dzień, troszkę sobie tam pokrzyczeć. Jakoś dopingować tą swoją drużynę, prawda?
Fajnie powiedziane. Aktywny kibic. Który kibiców jest więcej?
Tych, których nie lubię.
Pewnie dzwonią.
Halo?
Ty nie rób jaj.
Nie no, stoimy. No, co jest?
Przerywasz rozmowę.
Ty dobra, nie mogę gadać teraz.